Witajcie kochani w studio muzyczne na strychu u nas. Witam w kolejnym odcinku naszych podróży po Biblii. Ja przypominam, że rozważamy Księgę Rodzaju. W poprzednim filmiku powiedziałem o zasadzie na początku, do której odwoływał się Jezus. Jak było na początku. Jeżeli nie miałeś okazji jeszcze zapoznać się z tym filmikiem, to zachęcam cię do przesłuchania go. Księga Rodzaju pokazuje nam właśnie na początku fundamenty pewne o relacji Boga do człowieka, człowieka do Boga. I mówiliśmy o pierwszej zasadzie, że świat został stworzony, zaprojektowany, zbudowany przez kogoś większego, przez Boga. Bóg ma plan względem tego świata, konsekwentnie go realizuje. Jest Bogiem ładu, harmonii, Bogiem, który z chaosu wprowadza porządek i nic nie może wymknąć się z jego rąk. Jest dobry. On ogarnia wszystko. I to dosłownie ogarnia wszystko. Nasz Bóg ogarnia wszystko. Dzisiaj chciałem wam powiedzieć o takiej drugiej zasadzie, która wynika z tych pierwszych dwóch rozdziałów Biblii. O tym, że człowiek został stworzony do przyjaźni z Bogiem. Człowiek został stworzony, aby móc być w przyjaźni z Bogiem. Miał wszystkie zdolności potrzebne do e, takiego idealnego i niczym niezakłóconego kontaktu z Bogiem. E, wiecie, często w rozmowach, w, we wspólnotach różnych, czy w, e, z, z osobami znajomymi, mm, słyszę takie hasło, e, że mam problem ze słyszeniem Boga. Mam problem ze słyszeniem Boga. Nie wiem, czy ty masz problem, czy nie, ale mogę ci powiedzieć, korzystając z tego hasła z poprzedniego odcinka, ale nie tak było na początku. Nie tak było na początku. Chcę ci powiedzieć w sumie pozytywną i radosną informację, prawdę, że masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby mieć relację z Bogiem. Powtórzę to jeszcze raz. Masz wszystko, czego potrzebujesz. Jesteś w odpowiedni sposób stworzony do tego, żeby mieć relację z Bogiem. Wiem, że ludzkość w wyniku grzechu powoli zatracała tą zdolność, ale to nie zmienia faktu, że zostaliśmy stworzeni, z, y, możemy to porównać do radia, że mamy w sobie wbudowany odbiornik, który zgubił gdzieś częstotliwość. I naszą y, pracą jest to, żeby odnaleźć tą częstotliwość Boga, aby znowu zacząć Go słyszeć. Ech. Mówimy o e, rozmowach o Biblii, ale katechizm Kościoła katolickiego w pierwszym swoim rozdziale mówi właśnie o tym, że człowiek jest otwarty na Boga, capax Dei. To znaczy, że człowiek właśnie ma tą zdolność do kontaktu z Bogiem, do relacji z Bogiem, do e, słyszenia Go, do bycia otwartym, odbierania od Niego. Co więcej, e, Jezus przyszedł na ziemię właśnie po to, w postaci ludzkiej, aby ponownie udrożnić ten kanał, aby ponownie y, naprawić nasze łącza z Bogiem, postawić sieć. W, przejdźmy do, do, do Słowa Bożego. W Ewangelii świętego Jana w dziesiątym rozdziale Jezus porównuje nas wierzących do owiec. I mówi, że na przykład chyba najbardziej znany fragment pochodzi z dziesiątego wersetu, dziesiątego rozdziału Ewangelii Jana. Złodziej przychodzi tylko po to, aby ukraść, zabić i zniszczyć. Ja przyszedłem, aby owce, w domyśle, miały życie i to w obfitości. Jezus przyszedł po to, żebyśmy mieli życie i to w obfitości. Jego owczarnią był początkowo Izrael, ale e, przeczytamy sobie no, mniej znany może werset z tej przypowieści, szesnasty werset. Mam także inne owce, które nie są z tej owczarni. Je także muszę przyprowadzić i będą słuchać mojego głosu i będzie jedna owczarnia i jeden pasterz.
To jest niesamowite, bo ta inna owczarnia, oczywiście tutaj Jezus mówił o, o poganach, o mnie. O ile wiem, nie mam żadnego pochodzenia e, żydowskiego, więc mogę śmiało o sobie powiedzieć, że jestem e, poganinem. E, więc to słowo dotyczy się mnie przede wszystkim, że ja jestem tą inną owczarnią, ale Jezus przyszedł z tą intencją, już wtedy myślał o tym, że jest tak, że ta inna owczarnia i te owce z innej owczarni je także muszę przyprowadzić. Po co? I będą słuchać mojego głosu. Niesamowita y, obietnica. Jaką zdolność będą posiadać owce Jezusa? Słyszą, owce słyszą i rozpoznają Jego głos. Będziemy słuchać Jego głosu. To jest obietnica Jezusa, że On nas przyprowadzi do, je, będzie jedna owczarnia i jeden pasterz. Będziemy słuchać Jego głosu. E, jeszcze jest jeden fragment taki, który przychodzi mi w tym momencie na myśl. On pochodzi z drugiego listu do Koryntian, e, z trzeciego rozdziału. E, od szesnastego wersetu przeczytam do wersetu osiemnastego. Ile razy zaś ktoś zwraca się do Pana, zasłona opada. Pan natomiast oznacza ducha, a gdzie jest duch Pana, tam wolność. My wszyscy zaś, którzy odsłoniętą twarzą odzwierciedlamy chwałę Pana, a za sprawą Pana, którym jest duch, przekształcamy się od chwały ku chwale w ten sam obraz. Ile razy zaś ktoś zwraca się do Pana? Biblia Tysiąclecia mówi, a kiedy ktoś zwraca się do Pana, zasłona opada. Ta zasłona, oczywiście tutaj jest mowa o e, miejscu oddzielonym w świątyni, miejscu Święte Świętych, które było oddzielone zasłoną od reszty świątyni. E, tam miał dostęp do tego miejsca tylko raz w roku arcykapłan. I teoretycznie z tego miejsca Świętego Świętych mógł prowadzić rozmowę z Bogiem, mógł, mógł z Nim być, mógł przebywać przed Jego obliczem.
Jezus to zmienił. Jezus, który przyszedł po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości. Jezus to zmienił. Jezus to zmienił, że kiedy czytamy teraz słowo, a kiedy ktoś zwraca się do Pana, w oryginale w języku greckim jest użyte słowo tak, ilekroć, że za każdym razem, kiedy ktoś zwraca się do Pana. Ilekroć, kiedy tylko ktoś zwraca się do Pana. To jest niesamowite. Gdy tylko ktoś szczerze zwraca się do Pana, żyjemy w takich czasach, że kiedy tylko zwracamy się szczerze do Niego, zasłona opada. Za każdym razem, kiedy zwracamy się do Pana, zasłona opada. Jezus Chrystus zmienił tą rzeczywistość, którą, e, która przyszła przez grzech e, i przywrócił nam te same możliwości, które miał człowiek w raju. To niesamowite. To niesamowite, bo właśnie do takiej niczym nieskrępowanej relacji, jak w Edenie, jak w Księdze Rodzaju, zaprasza dzisiaj Ciebie Bóg. Ciebie i mnie. Amen.